Dzień dobry wszystkim, którzy mnie tutaj wspieracie. Przychodzę z małą aktualizacją mojego stanu zdrowotnego, ale najpierw chciałam Wam bardzo, bardzo podziękować za dotychczasową pomoc, bo jest ogromna. Jeżeli chodzi o mnie, to jestem w szpitalu, jak niestety widać. Jestem tutaj dlatego, że pogorszyły się moje wyniki. Spadła spirometria, spadła waga, dokuczały mi zatoki i mam zmiany w płucach, których do tej pory nie miałam. To wszystko niestety sprawiło, że musiałam w końcu przyjść do szpitala po długim, długim czasie bez zaostrzeń. I wspólnie z lekarzami postanowiliśmy, że po kilku dniach antybiotykoterapii zacznę brać Kaftrio, czyli ten lek, na który zbieram na tej zbiórce. Trochę się boję, trochę jestem podekscytowana, czekam, jak zareaguje mój organizm. Niemniej nadal jest to jedyna moja szansa na normalne życie, dlatego jak nigdy wcześniej muszę Was bardzo, bardzo prosić o pomoc, żeby nie zabrakło mi środków na leczenie, jak już je zacznę. Nadal zostało do zebrania 40%, to jest 400 tysięcy złotych, ale wierzę, że wspólnymi siłami uda nam się to uzbierać. Liczy się naprawdę każda wpłata i każde udostępnienie, każda możliwa pomoc i za każdą z góry dziękuję. To, że jestem teraz w szpitalu, niestety oznacza, że spędzę tutaj swoje 32 urodziny. I urodziny to jest taki szczególny czas, gdzie zdrowi ludzie często mówią: o nie, jestem rok starszy. Natomiast ludzie z mukowiscydozą, w tym ja, mówimy: super, udało nam się przeżyć kolejny rok. I ja bardzo, bardzo liczę na to, że takich lat będzie dużo więcej, ale do tego naprawdę potrzebuję Waszej pomocy. Sama nie jestem w stanie uzbierać takiej kwoty. Moje siostry założyły specjalną urodzinową skarbonkę, więc jeżeli tylko możecie mi jakoś pomóc, to zapraszam do tej skarbonki. I co? I trzymajcie kciuki. Naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszystko.